Ja nazywam się Alesia Di Donato, jestem Włoszką, urodziłam się w Rzymie i razem będziemy gotować pizza włoska. I ja przepraszam przede wszystkim, bo mój język polski jest jeszcze okropny. Ja mieszkam tutaj w Polsce od 2 lat.
Lat.
I zapraszam serdecznie tutaj. Ja przede wszystkim chciałabym dziękować Klub Aktywnych Mieszkańców, Gminny Ośrodek Kultury, czyli GOK, burmistrz Michałowa oczywiście i Ochotnicza Straż Pożarna w Michałowie. My dziękujemy bardzo anche per tutto il lavoro che avete fatto da ieri. Byliśmy z dziewczynami dzisiaj i dobra, ja muszę dziękować Ewa też, bo mnie pomaga. I no, po włosku.
Będę pomagała Alessi w niektórych momentach, jak będzie się jej polski zacinał.
Dobra. Abbiamo già lavorato con le signore al centro di cultura che hanno visto come prepariamo la pizza.
Już pracowaliśmy dzisiaj od wczesnych godzin, przygotowaliśmy razem pizzę z paniami z klubu.
Adesso lo vedremo tutti insieme.
Teraz wszyscy razem zobaczycie, jak to wyglądało i co z tego wychodzi.
Prima voglio raccontare un po' di storia della pizza.
Najpierw opowiem krótką historię pizzy.
La pizza è nata 400 anni fa.
Pizza urodziła się 400 lat temu.
Grazie al genio e alla fantasia delle persone che vivono nel sud Italia.
I urodziła się dzięki zmysłowi kulinarnemu osób, które pochodzą z południowych Włoch.
All'inizio era poco più di un
Olej nie był jeszcze wówczas używany, więc robiono go z smalcem.
smalcem, czosnkiem i mąka i oczywiście woda. Soltanto più avanti, dopo la scoperta, diciamo, del pomodoro, dopo l'entrata in Italia del pomodoro,
Dopiero później, kiedy odkryto, powiedzmy, pomidor,
che è stato importato all'inizio dal Perù,
na początku został przywieziony z Peru.
Abbiamo capito che si poteva utilizzare il pomodoro, oltre che come salsa, anche sulla pizza.
Wówczas zrozumiano, że pomidor może być używany jako do sosu i na pizzę.
E questo è successo però con il tempo. Dobbiamo arrivare per avere la pizza margherita fino alla fine del 1800.
I to wszystko się stało w przeciągu wielu lat. Oczywiście był to proces, aby dojść do produkcji pizzy Margherity i to mniej więcej 1892.
1898. Quando i reali d'Italia, quindi la regina Margherita anche, che si chiamava così, a questi reali è stata preparata la prima pizza.
Pierwsza pizza została przygotowana dla króli włoskich, między innymi dla królowej Margherity, la Regina Margherita.
Questo famoso pizzaiolo napoletano.
Sławetny.